Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jest sobota, nie, nie jest sobota, jest środa. Jest środa, 24 dzień listopada, godzina 16. Ten vlog potrwa, myślę, tydzień, 2 tygodnie. Zobaczymy, ile wyjdzie w praniu. Będzie się w nim dość dużo działo, będę czytać fajne książki, mam nadzieję. I też przyjeżdżają do mnie dziewczyny, Karola, Zuza i może Nikola, więc jakieś tam Wam wstawki pokażę. I co? Co będę czytać? To jest ważne teraz. Czekajcie, bo przed chwilą nagrywałam w ogóle TBR na grudzień, więc tu mam pełno książek, ale tak, pierwsza książka to Nocny Ekspres, literatura dziecięca dla młodszego czytelnika i mam tu też Bezkresny dla podobnej chyba w ogóle grupy wiekowej. Do tego też myślałam, żeby sięgnąć po serię Niefortunnych zdarzeń. Tutaj mam pierwszy tom po angielsku. Jakoś tak, nie wiem, popatrzyłam teraz na tę książkę niedawno i zaczęłam mieć na nią ochotę, więc może akurat to jest dobry moment. W pokoju obok mam inną książkę, którą wczoraj zaczęłam i są to Rzeczy osobiste, więc nie będę teraz już po nią szła. I też będę kończyć Wyznanie, które czytałam w poprzednim vlogu. Więc na razie tyle, jeśli chodzi o książki. Myślę, że coś nowego zacznę, coś skończę. Będę Wam o wszystkim oczywiście mówić, a teraz już nie będę Was tutaj zagadywać. Miłego oglądania i widzimy się później. Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym, bo troszkę udało mi się przeczytać. Zaczniemy może od Blizny autorki Audur Ava Olafsdottir. Mam nadzieję, że tutaj nic nie poprzekręcałam. Jest to książka z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Ostatnio przeczytałam jedną, pewnie pamiętacie. Niebo w kolorze siarki. I była naprawdę dobra, więc chciałam sięgnąć po jakąś inną. I mam tę. Jestem już Wam powiem gdzie. Gdzieś, czekajcie, bo mi wypadła w ogóle zakładka, ale wydaje mi się, że byłam tutaj.
I teraz tak. Sięgając po tę książkę, myślę, że może spodziewałam się czegoś odrobinę bardziej rozbudowanego. Ale też w tym wszystkim nie jestem rozczarowana. Po prostu może spodziewałam się czegoś innego, o tak mogę powiedzieć. Ale tak, o czym w ogóle jest ta książka? Poznajemy tutaj mężczyznę, który zbliża się tam do około 50, jest niezadowolony ze swojego życia, więc postanawia go skończyć na własnych warunkach. Wyjeżdża do państwa, które niedawno było jeszcze ogarnięte wojną, bierze ze sobą bardzo mało rzeczy, w tym wiertarkę. No i jest w jakimś tam hotelu, hostelu, motelu, czymś takim. Poznaje tam ludzi. Poznaje ludzi, którym zaczyna być potrzebny. Przez co jego myślenie troszkę się zmienia. I my widzimy go na początku tej książki, gdzie jest totalnie zagubiony. Kobiety, które kiedyś jakby były promykami w jego życiu, już nie są, nie ma już tak naprawdę za bardzo po co żyć. Nie chce tego życia kończyć w domu, bo boi się na przykład, że może go znaleźć jego córka. Więc właśnie wyjeżdża do tego hotelu, gdzie poznaje ludzi, których też nie chce obciążyć swoją śmiercią. Nie chce, żeby oni też byli po części za to odpowiedzialni i byli tego częścią. Więc powiem Wam, że jest bardzo ciekawe obserwować tutaj, jak główny bohater myśli, jak jego myślenie się zmienia przez wydarzenia w jego życiu. Powiem Wam, że ta książka w tym swoim prostym stylu i przekazie ma dużą głębię. I to mi się tutaj podoba i tego oczekiwałam i właśnie to dostałam. Jest to książka o życiu, o samotności, o zagubieniu, o szukaniu tak naprawdę sensu życia i próbie wyjścia z takiej ciemności. Główny bohater, żeby wyjść z tej swojej ciemności w życiu, wybrał tutaj śmierć, co jest no najbardziej takie dosadne. Ale przez pewne wydarzenia jego myślenie trochę się zmienia i on widzi, że może śmierć to nie jest jedyne rozwiązanie. Ale tak, nie będę Wam tutaj więcej zdradzać, bo ta książka ma 200 stron, więc nie chcę Wam powiedzieć za dużo. Jeśli chodzi o zakończenie, to mam jedną nadzieję. Jeśli to się skończy w ten sposób, w który ja nie chcę, żeby się <laughs> skończyło, to będę trochę rozczarowana. Ale no nie będę Wam tutaj nic mówić, żeby Wam nic nie zdradzać. Więc tak, to jedna książka. Dwie następne książeczki, które przeczytałam, to dwa pierwsze tomy serii Niefortunnych Zdarzeń po angielsku. Tutaj dostałam te książki na urodziny. Ja wiem, że ta seria jest bardzo ciężko dostępna. Piszecie już do mnie na Instagramie, gdzie ją kupić. Myślę, że trzeba po prostu szukać i szukać i szukać i gdzieś się na pewno znajdzie. Ja sama nie wiem, gdzie oni to kupowali, więc Wam nie powiem. Tutaj mamy historię trójki rodzeństwa, które niestety na początku pierwszej części tracą dom i tracą rodziców w wyniku pożaru. No i przez to wszystko muszą oczywiście znaleźć nowy dom, nowe osoby, które nimi się zajmą. I do tego na swojej drodze spotykają No dość niefortunne zdarzenia, tak jak sam tytuł mówi. Wiele przykrości ich spotyka i wiele złego, więc te dzieciaki niestety muszą walczyć z tymi przeciwnościami losu. W tym wszystkim są strasznie mądre. Bardzo podoba mi się, jak są wykreowane. Mam wrażenie, że specjalnie tutaj zrobiono tak, że nam się wydaje, że te dzieci są mądrzejsze od dorosłych. I to jest bardzo ciekawy zabieg. Bardzo Wam polecam tę serię. Będę czytać dalej. Mam jeszcze trzeci tom u siebie, na pewno zamówię kolejny, jak znajdę. I co? Będę Wam o niej mówić dalej coś, chociaż no nie za wiele, bo tak jakby to jest cały czas jedna historia, która idzie dalej, więc tutaj za dużo Wam zdradzić nie mogę. Ale pomimo tego ogromnego smutku, który tu jest, to te książki sprawiają, że ja się naprawdę świetnie przy nich bawię i rozczulają mnie. I nie są głupie, nie są ogłupiające, są naprawdę bardzo dobre. I ostatnia książka, którą już kończę, bo jestem tutaj, czyli zostało mi jakieś, nie wiem, 80 stron, coś takiego, to Nocny Ekspres od wydawnictwa Dwukropek. Jest to historia taka, wiecie, zimowa, świąteczna. Poznajemy tutaj 11-letnią Danię, która jak zawsze co roku w grudniu przyjeżdża do swojej babci wraz z rodzicami oraz siostrą. Jednak teraz nie wygląda to dokładnie tak, jak powinno, bo babcia zachowuje się bardzo dziwnie. No i tego dnia, gdy oni do tej babci przyjeżdżają, tam jest duże zamieszanie w domu i wieczorem okazuje się, że babcia zniknęła. Co ważne, dom babci Dani znajduje się na peronie. Przed jej domem normalnie są tory kolejowe. I właśnie tej nocy, gdy babcia zniknęła, Dania słyszy pociąg, co jest dziwne, bo tam pociągi już w ogóle nie jeżdżą. Ten pociąg, o którym mówię, to właśnie ten nocny ekspres, który może pomóc Dani odnaleźć babcię. Bo nie jest to taki zwykły pociąg, jest troszkę, można powiedzieć, magiczny, powiązany właśnie z Danią, z jej rodziną, z historią jej rodziny, z jej babcią. Teraz tak, ogólnie uważam, że książka ma bardzo ciekawy pomysł na fabułę, jednakże jeśli chodzi o realizację, to mam wrażenie, że niekiedy jest bardzo powolna, przez co może mało angażować młodego czytelnika. Ja jako osoba dorosła no nie mam problemu, żeby coś takiego przeczytać, bo dla mnie to jest strasznie prosta książka. Ale patrząc na to jakby oczami dziecka, niekiedy mam wrażenie, że po prostu za wolno to idzie i skupiamy się na rzeczach, które nie są aż tak interesujące. To, co mi się na pewno bardzo podoba, to ukazanie miłości wnuczki do babci. To jest tak niesamowicie tutaj pokazane. Ogólnie miłości, miłości do drugiego człowieka, bo ta książka skupia się na odnalezieniu osób, za którymi tęsknimy. O to w tym wszystkim chodzi, o to chodzi w Nocnym Ekspresie. I to próbuje osiągnąć nasza główna bohaterka i jej towarzysz podróży. Jest to niesamowite. I uważam, że bardzo ważne jest przekazywanie dzieciom właśnie takich wartości. I do tego mamy tutaj taką pewną zagadkę, niejasność, bo Dania musi odnaleźć pewną bardzo ważną rzecz.
która może pomóc jej odnaleźć babcię i może pomóc też innym osobom, które biorą w tym wszystkim udział. Nie chcę Wam tutaj za dużo zdradzić i dlatego mówię tak dookoła, ale mam nadzieję, że wystarczająco Wam powiedziałam. To, co mi się na pewno jeszcze tutaj podoba, to przepiękne ilustracje, które tu mamy. Na pewno wiele osób to doceni, bo wygląda to niesamowicie. I co? Ciekawi mnie, jak ta książka się skończy. Przypuszczam, że dobrze. I na pewno przyjdę Wam coś o niej powiedzieć, jak właśnie już ją przeczytam. To tyle, jeśli chodzi o ten update czytelniczy. Odezwę się do Was później.
Jestem ja, czytajcie Pielgrzyma! Tak, Pielgrzyma.
Nie czytajcie Pielgrzyma.
Czytajcie Pielgrzyma?
No właśnie, kto przeczytał Pielgrzyma?
Tak, Pielgrzyma czytajcie. I subskrybujcie ten kanał i ten kanał też, i ten kanał też. I kochamy was. I Pielgrzyma czytajcie.
No.
Najważniejsze. Witamy we vlogu Get Booky. Pozdrawiamy wszystkich. Get Booky podpisuje. O, dziewczyny, pomachajcie ładnie. I Get Booky powiedziała, że przeczyta Pielgrzyma.
Nigdy w życiu.
Powiedziała już dawno. O, i tutaj jest Sława Kaprysia, przyjaciółka. I idziemy po naleśniki. Tutaj. Zobaczcie, jak ona ładnie pisze. To jest pismo artysty.
No ja piszę jak kura pazurem.
I tu są, tam są pełne sławy, książkowy freak i kombo.
A to są moje, dobra.
Twojego vloga lepiej robić niż swojego, nie? Ogólnie.
I know.
<laughs> No.
Dziękuję. Doceniam. Przychodzę z szybkim update'em czytelniczym. Po pierwsze, zaczęłam coś, przez co powinniście bić mi brawo, czyli Zgromadzenie cieni. Tak, drugi tom Mroczniejszego odcienia magii. W końcu, po nie wiem ile, 2 latach, tak mi się wydaje, że w 2019 czytałam Mroczniejszy odcień magii, ale nie jestem pewna, bo już po prostu nie pamiętam. Jeśli chodzi o ten tom, jestem dopiero na początku, ale ogarniam, co się dzieje, ale nie do końca ogarniam, skąd to się wzięło, bo nie pamiętam z pierwszego tomu, niestety. Ale mam nadzieję, że jakoś się w tym połapię. To, co jest wspaniałe, to powrót do tych bohaterów, których uwielbiam, więc już nie mogę się doczekać dalszego czytania. I też zaczęłam Bezkresnego, o którym Wam mówiłam na początku tego vloga. I nie wiedziałam, że ta książka będzie dla trochę starszych czytelników niż Nocny Ekspres. Jakoś tak myślałam, że będą dla podobnych grup wiekowych, ale ta jest zdecydowanie dla starszych. Myślę, że tak 10-14 lat, coś takiego. Jak widzicie, moją zakładką jest papierek po Szokobonsie, więc tak, wszystko u mnie ok. Historia tutaj osadzona jest w XIX wieku. Poznajemy Willa, młodego chłopaka, który pochodzi z dość biednej rodziny. Jego ojciec pracuje przy budowie linii kolejowej, która ma połączyć wschodnie i zachodnie wybrzeże Kanady. I właśnie na początku dowiadujemy się, że budowa już zmierza ku końcowi. Tata ma wrócić do domu, ich życie troszkę ma się zmienić. I życie się zmienia. Bardzo się zmienia, ale pod innym względem. Na początku też tam dowiadujemy się, że pewien mężczyzna, bardzo poważany biznesmen, ma w planie stworzyć pociąg, który ma nazywać się Bezkresny i ma być to najdłuższy pociąg na świecie. Później przenosimy się o 3 lata do przodu, gdy Bezkresny, tytułowy pociąg, już istnieje. I tata Willa oraz Will odgrywają tam bardzo ważną rolę w tym całym przedsięwzięciu, pierwszej podróży całego pociągu. Mężczyzna, który go w ogóle wymyślił, nie żyje, ale bierze w tym udział, ponieważ jego ciało spoczywa w jednym z wagonów w bardzo strzeżonym miejscu. Tutaj ma być chyba z tym miejscem właśnie, z tym ciałem tego mężczyzny i z tym strzeżonym wagonem jakiś wątek taki kryminalny, którego już się nie mogę doczekać, bo ja takie lubię. Ja jestem na początku ich podróży tym pociągiem, jak widzicie jestem tutaj, czyli na stronie 105. Pociąg ruszył, Will trochę spaceruje po różnych wagonach, odkrywa nowe miejsca, szuka pewnej dziewczyny, którą 3 lata wcześniej poznał. Więc tak naprawdę razem z Willem zwiedzamy ten pociąg, dowiadujemy się różnych rzeczy, dowiadujemy się różnych informacji o ludziach, którzy tam podróżują, o miejscach. I tyle. Na razie akcja się rozkręca. Przyznam szczerze, że fajnie jest to napisane, jest to wciągająca historia. Cały czas mam z tyłu głowy to, że jest to jednak <laughs> historia dla dzieci, więc nie angażuje mnie jakoś bardzo, ale odbieram ją pozytywnie. Okej, przychodzę zakończyć już tego vloga i powiedzieć Wam o książkach, które skończyłam. Blizna. Jestem rozczarowana troszkę, nie chcę nic więcej tutaj już mówić, bo już o niej dość dużo powiedziałam.
No tak. Nie, bardzo podobała mi się ta książka, tak czy siak, ale zakończeniem jestem rozczarowana. Następnie, co tu mamy? Mam tutaj Nocny Ekspres i Bezkresny. Jeśli chodzi o Nocny Ekspres, to też już Wam dość dużo powiedziałam. Tak jak przypuszczałam, książka skończyła się dobrze. Dla młodszego czytelnika naprawdę będzie to, myślę, coś fajnego, ale nie oczekujcie tutaj nie wiadomo jak porywającej fabuły. A jeśli chodzi o Bezkresnego, to na pewno jest to bardziej złożona historia. Historia dla starszych. Mogą też to czytać ludzie dorośli, tak myślę, bo myślę, że urzeknie wiele osób. Oczywiście cała ta akcja rozgrywa się w tym pociągu, który ma 11 km, to jest w ogóle absurdalne. I podążamy tam śladami Willa, który bardzo dużo doświadcza w tym pociągu. Między innymi jest świadkiem morderstwa. W jego ręce trafia klucz do tego wagonu, o którym Wam wcześniej mówiłam, w którym leży ciało tego ważnego mężczyzny i też kilka jego skarbów, więc jest to dość pożądane miejsce przez wiele osób, między innymi złodziei. Mamy też grupę cyrkową, z którą Will przez pewne wydarzenia się mocno zbliża, więc jest to wszystko strasznie ciekawe, jest dużo różnych wątków. Do tego mamy też poruszone bardzo ważne tematy, między innymi tego, jak rodzice narzucają dzieciom ścieżkę, którą mają obrać w życiu, o niespełnionych marzeniach, o tym, jak człowieka potrafią zmienić pieniądze. Więc są to takie rzeczy, które myślę warto przekazywać młodym czytelnikom. Jednakże zastanawiam się, czy młode osoby też tak będą się tego doszukiwać w tej książce, bo wiecie, jak ja czytam książkę, to ją bardzo mocno analizuję. A jednak jak młoda osoba sięga po nią, to raczej myślę, że będzie tutaj żyła tą fabułą, tą akcją, bohaterami, którzy są fajnie wykreowani. Więc tak czy siak, nieważne, czy ktoś to weźmie dla czystej rozrywki, czy dla jakiejś większej głębi, która też tu jest, książkę Wam bardzo polecam, jest to naprawdę coś dobrego. Więc powiem Wam, że były naprawdę dobre książki w tym vlogu. Jeszcze Wam pokażę tylko dwie, które przywiozłam ze targów. Dostałam je akurat od wydawnictwa Copernicus Center Press i mam tutaj Świat poza fizyką, powstanie i ewolucja życia i mam tu też Mała księga kosmologii. Obie zapowiadają się bardzo ciekawie, więc dziękuję. I tak, nic więcej z tych targów nie przywiozłam, ale naprawdę świetnie się bawiłam, bardzo się cieszę, że mogłam znowu się z Wami zobaczyć, że tyle osób podeszło, czy zrobić zdjęcie, pogadać, czy wziąć jakiś podpis do książki. Jestem mega szczęśliwa i zawsze się strasznie cieszę, jak Was widzę i mogę z Wami porozmawiać na żywo. Więc tak, już nie mogę się doczekać kolejnych targów. Jeśli chodzi o tego vloga, to będzie na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, co teraz czytacie, czy planujecie przeczytać któreś z tych książek, które tutaj pokazywałam w reading vlogu, czy macie jakieś młodsze osoby w rodzinie, którym na przykład zapragnęliście kupić którąś z tych książek. Piszcie mi wszystko w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!